Wyobraźcie sobie, że jest rok 2019 i lądujemy sobie w mroźnej Kanadzie. W sumie jest to marzec. Praktycznie tutaj w Kanadzie jest to koniec zimy, ale dla nas minusowe temperatury i dość wysoka wilgotność spowodowała, że było nam dość zimno. No i spędziliśmy sobie w Ontario około 2 tygodni. Jesteśmy sobie w Toronto i Patryk zadaje mi to pytanie. Czy chcesz zostać tutaj dłużej? Często nas pytacie, dlaczego Winnipeg?
Dlaczego Winnipeg?
Dlaczego?
Ludzie pytają i mówią, dlaczego, why Winnipeg?
Why Winnipeg? To jest bardzo często zadawane pytanie.
A my mówimy, why not?
<laughs> W sumie tak.
Chodzi o to w sumie, że program emigracyjny do Kanady jest prostszy poprzez Manitobę, czyli Kanada ma swoje programy emigracyjne i on nie jest jeden. On też jest podzielony na prowincje, czyli w prowincji Manitoba program imigracyjny jest jak gdyby w cudzysłowie najprostszy i najłatwiej jest, w sensie w tamtym czasie było, teraz nie wiemy, jak jest, bo w sumie nie śledzimy, jak wyglądają programy emigracyjne dzisiaj, ale w 2019 roku łatwiej było zostać w Kanadzie poprzez prowincję Manitoba niż zostać w Kanadzie poprzez prowincję Ontario. I wiedzieliśmy, że przyjeżdżając na tak zwany program IEC, czyli International Experience Canada, na którym otrzymuje się wizę i pozwolenie o pracę. Pozwolenie o pracę otrzymuje się na rok czasu i po tym roku albo trzeba aplikować o przedłużenie, o drugą jak gdyby, drugie pozwolenie o pracę. Jest to bardziej jak gdyby czasem skomplikowane, więc jak chce się zostać dłużej niż rok i ewentualnie złożyć aplikację o stałego rezydenta, no to nie zawsze trzeba to zrobić, ale można to zrobić poprzez program właśnie Manitoby, który z reguły jest prostszy. I my tak w sumie właśnie wybraliśmy i dlatego właśnie jest Winnipeg.
Dlatego jesteśmy tutaj.
I to było w sumie takim głównym powodem, żeby przyjechać tu i zostać dłużej w Kanadzie niż rok pozwolenia o pracę, aby
Niż rok. Móc aplikować na permanent resident, pobyt stałego rezydenta Kanady.
tak, stałego rezydenta Kanady. Co zrobiliśmy i jesteśmy stałymi rezydentami Kanady już od 2022 roku. I takim drugim w sumie czynnikiem, to tak w sumie teraz na to patrzymy, bo wcześniej w sumie nie patrzyliśmy, to są w sumie koszty życia, nie?
Tak.
Czyli w sensie koszty życia w Winnipegu, generalnie w Manitobie, ale jeśli mowa o mieście, no to porównując Winnipeg to na przykład Toronto czy do Vancouver, Tutaj koszty życia są na plus znacznie w stosunku do innych miast Kanady. Mamy tu na myśli właśnie wynajem mieszkania, kupno też mieszkania czy domu. Wiem, że koszty życia na zasadzie najmu są znacznie, znacznie się różnią, czyli potrafią być w Toronto czy Vancouver potrafią być jeszcze raz tyle prawie niż w Winnipegu. I to w sumie jest jednym z jest to drugim czynnikiem why Winnipeg, czyli dlaczego Winnipeg, czyli
Dlaczego dalej tu też jesteśmy? Można tak powiedzieć? W sumie
no też myśleliśmy o tym, żeby się stąd przeprowadzić do innej prowincji, do innego miasta, ale w sumie póki co stwierdzamy, że takie działanie wymaga dosyć bardziej złożonej strategii, przynajmniej w przypadku tym, którym my robimy, czyli my jak gdyby pracujemy na własną rękę i sami utrzymujemy, no prowadzimy swoje jak gdyby małe biznesy i sami operujemy jak gdyby na kontaktach z ludźmi, zleceniach i tak dalej.
my jesteśmy, tak. Tak.
I wiemy, że jak gdzieś się przeniesiemy, to zanim znowu te kontakty złapiemy, to minie kolejne kilka lat.
Budowanie kapitału społecznego trwa dłużej niż znalezienie pracy na pełen etat.
No więc, no tak, no bo wydaje nam się, że łatwiej jest po prostu zmienić miejsce zamieszkania w przypadku, w którym po prostu szuka się pracy, będąc jeszcze w obecnym miejscu, tak? Czyli przykładowo, jeśli pracowalibyśmy dla jakiegoś pracodawcy w Manitobie, a chcielibyśmy zamieszkać na przykład w Vancouver, no to moglibyśmy już szukać tego pracodawcy, pracując jeszcze w Manitobie, poprzez tam rozmowy kwalifikacyjne, interview zdalne, albo nawet czasami jest tak, że filia danego pracodawcy jest w tych dwóch miastach na przykład, tak? I przenieść się do innego miasta, czy znaleźć pracodawcę, w sumie nie jest to trudne i można mieć już pracodawcę, przenieść się do nowego miasta i generalnie czasami nawet pracodawca może pokryć pewne koszty przeprowadzki i zaczynamy jak gdyby pracę w nowym miejscu na nowo już jak gdyby z pewną pracą. A w naszym przypadku jest to tak, no z pracą i dochodem, nie?
Z pewnym dochodem.
A u nas jak gdyby my musimy sobie wypracować kontakty, musimy sobie wypracować jak gdyby to, że ludzie będą chcieli z nami współpracować i dzięki temu my będziemy mogli mieć dochód i to wymaga też czasu, a przeprowadzając się do miejsca, gdzie z góry wiadomo, że jest drożej, no to trzeba tych pieniędzy trochę więcej oszczędzić i mieć taki plan na zasadzie okej, nie? No to wiemy, że i tak wydamy więcej, no bo to jest nieuniknione, bo wszystko jest tam droższe, ale nie wiemy, jak szybko to się zwróci, bo nie wiemy, jak szybko kontakty, które złapiemy, zaowocują tym, że będziemy mieli nowe.
W momencie, w którym nasz dochód jest oparty o kapitał społeczny i wypracowane kontakty, które udało nam się wypracować przez te 5 lat pobytu tutaj i przeniesienie wypracowanych kontaktów do innego miasta zajmie prawdopodobnie podobną ilość czasu, co tutaj. Więc znalezienie jakby pracy na pełen etat w innym mieście zajmuje mniej czasu niż wytworzenie sobie całej sieci kontaktów, która jest jakby bazą dla naszego dochodu.
No tak, no bo nawet możesz w sumie nawet, tak jak mówiłem, możesz znaleźć pracodawcę, będąc jeszcze tutaj, i po prostu jedziesz tam już z pewnym jak gdyby planem, że na drugi dzień czy tam za parę dni idziesz już do pracy i dostaniesz za 2 tygodnie dostaniesz wypłatę.
Możesz iść sobie do tej pracy. W przypadku budowania kontaktów to wygląda troszeczkę inaczej.
No, musielibyśmy już budować kontakty gdzieś
Jest dużo jest dużo niepewnych, w sensie jest dużo niewiadomych.
na odległość. Znaczy, trzeba więcej zainwestować na starcie, nie? Czyli w sensie jakbyście, w sensie, no, generalnie trzeba więcej na starcie zainwestować, w sensie wiedzieć, że się więcej wyda i z czasem się to może zwrócić, ale to po prostu jest jak gdyby pewien czas, który no, trzeba się z tym liczyć, że on potrwa trochę, ale w dzisiejszym momencie, w którym jesteśmy teraz, czyli ceny przede wszystkim najmu, już nie mówiąc o zakupie czegokolwiek, są tak wysokie, no to wiadomo, że od razu dużo więcej pieniędzy trzeba na starcie. Ale to w sumie też nie znaczy, że będziemy chcieli i mieszkali w Manitobie zawsze.
To też jest prawda.
Więc po prostu jesteśmy tutaj dzisiaj, myślimy nad przyszłością i planami, ale tak jak wspomnieliśmy, z naszej strony to po prostu wymaga jak gdyby innego ugryzienia i przemyślenia i strategii. A tak jak przyjeżdżaliśmy do Kanady i do Manitoby, ta strategia była na tyle prosta, że po prostu nie chcieliśmy zostać krócej niż rok i stwierdziliśmy, że chcemy otrzymać status rezydentów i teraz już ich mamy, mamy te statusy i teraz przyszedł czas na jak gdyby dalsze planowanie, ale też nie w taki sposób właśnie, że okej, to teraz wyjeżdżamy z Manitoby i jedziemy w inne miejsce Kanady, bo tak jak wspomnieliśmy, w naszym przypadku to po prostu troszkę wymaga innego przemyślenia.
Dalsze działania. Ale ja tak sobie Cicho uważam, że tak naprawdę to, co nas ściągnęło tutaj do Manitoby i główny, główny powód, o którym my w ogóle nawet, którego my nawet sobie nie wyobrażaliśmy, to jest tak naprawdę Ari. <laughs>
Różku, przyjechaliśmy tutaj dla ciebie, wiesz?
Tak.
No.
Ja bo ona jest generalnie urodzona właśnie w Manitobie i to jest moim zdaniem główny powód, dla którego tutaj wylądowaliśmy, ale ten powód w ogóle nie był planowany przez nas.
Trzeba było trochę kawałek jechać po psa.
Tak. Trochę musieliśmy 35 godzin pociągiem, 9 godzin samolotem, plus jeszcze spotkaliśmy ją na kempingu, to jakieś 2 godzinki na kemping.
No tak. Wy możecie nam powiedzieć w komentarzach, czy wy byście na przykład chcieli przyjechać do Manitoby i chcielibyście przez jakiś czas tutaj zamieszkać. Dla tych, którzy by chcieli tutaj zamieszkać, to musicie pamiętać o tym, że program International Experience Canada chyba właśnie jakoś teraz niedawno ruszył, bo to zawsze tak jest jakoś na początku chyba roku, więc albo pod koniec.
Tak.
Może trwa, musicie sprawdzić, więc zobaczcie.
Może.
Więc sprawdźcie po prostu program International Experience Canada, jakbyście chcieli przyjechać i sprawdźcie, czy chcielibyście przyjechać właśnie do Manitoby i zostać tak jak my dłużej w Kanadzie niż rok. A może chcielibyście pojechać do innej prowincji i akurat wy łapiecie się na to, żeby w tej prowincji po prostu pozostać dłużej niż rok i przejść przez program prowincjonalny innej prowincji. W naszym przypadku akurat Manitoba dawała nam tylko taką możliwość i z niej skorzystaliśmy.
A jeżeli Wy rozważacie wyjazd do Kanady, to zdradźcie nam, jaka jest Wasza wymarzona prowincja, w której chcielibyście spędzić więcej niż rok.